Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym spotkaniu z książką. Za oknem mamy piękny zimowy krajobraz. Myślę, że doskonałym relaksem będzie odpowiednia ciekawa książka oraz filiżanka ciepłej herbaty. Jak to się dzieje? Niby to jesteśmy rozmaici. Jedna przez całą zimę chodzi z olbrzymim dekoltem. Drugi za żadne skarby nie włoży krawata. Trzeci łowi ryby w przeręblu. Czwarty pisze doktorat z palanta. A dziesiąty wierzy tylko w kobietę, wino i śpiew. Wejdźmy jednak do naszych domów. Wszędzie te same półeczki i meblościanki, cepeliowskie maty, a przy kanapie obowiązkowy niski stolik, tak zwany jamnik. No i dwie szkoły zdobienia telewizora. Nylonowa serwetka albo wazon z przywiędłym kwieciem. No więc jacy jesteśmy? Oryginalni czy stereotypowi? Ależ do licha to jasne. Jesteśmy oryginalni, barwni, egzotyczni jak krokodyle. Był to fragment przedmowy książki Krystyny Sienkiewicz Haftowane gałgany. Autorką tej przedmowy jest Agnieszka Osiecka. Ale nie o haftowanych gałganach dzisiaj będzie mowa. <clears throat> Chciałbym Państwu polecić do przeczytania najnowszą książkę Krystyny Sienkiewicz Cacko. Krystyna Sienkiewicz to znana i lubiana aktorka scen teatralnych i filmowych. Znana między innymi z takich ról w serialu Rodzina Leśniewskich, z filmu Rzeczpospolita Babska, z kabaretu Starszych Panów oraz z programów kabaretowych Olgi Lipińskiej. Znana jest również ostatnio i kojarzona z przedstawieniem Klimakterium. Krystyna Sienkiewicz to również doskonała pisarka. W swoim dorobku literackim ma już trzy książki. Wspomniane Haftowane gałgany, Zgadnij, z kim leżę oraz najnowsza pozycja Cacko. O czym jest Cacko? Najwielkim skarbem, właściwie azylem, gniazdem jest dom aktorki. Dom, który, jak nazywa, jest jej prawdziwym dzieckiem, Jest jej cackiem. Drzwi tego domu zawsze stoją dla każdego otworem. Tam spotyka się z krewnymi, z przyjaciółmi, ze znajomymi. I właśnie o nich również jest ta książka. W Cacku Krystyna Sienkiewicz powraca do lat dzieciństwa, lat szkolnych, czasów studenckich, a także do początków kariery scenicznej. W książce przywołuje również swoich przyjaciół, Jeremiego Przyborę, Agnieszkę Osiecką czy Olgę Lipińską. Nie miała łatwego dzieciństwa. W czasie okupacji hitlerowskiej straciła rodziców. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zbombardowano jej dom rodzinny. Dlatego dom jest takim swoistym azylem i ważnym i najważniejszą rzeczą w życiu aktorki. Stworzyła dom z obłoków. Do tego domu z obłoków zaprasza wszystkich. Myślę, że warto skorzystać z zaproszenia i sięgnąć po lekturę książki Krystyny Sienkiewicz Cacko. Kolejną moją dzisiejszą propozycją jest książka Johna Currana A B C zbrodni Agaty Christie. John Curran jest wielkim miłośnikiem twórczości Agaty Christie. Przez wiele lat współtworzył wraz z wnukiem pisarki archiwum dorobku Królowej Kryminału. W swojej książce opowiada o początkach kariery pisarskiej, przedstawia warsztat pisarski Agaty Christie, czyli od początku lat dwudziestych, poprzez swingujące lata, lata sześćdziesiąte, aż po schyłek kariery do lat siedemdziesiątych. W książce tej również autor zamieścił dwa niepublikowane opowiadania: Mężczyzna, który widział oraz pierwotną wersję Śmiertelnej klątwy. Myślę, że to będzie doskonała lektura nie tylko dla miłośników twórczości Agaty Christie, ale również dla tych, którzy chcą poznać, jak powstał słynny detektyw Herkules Poirot. Zachęcam do lektury książki Johna Currana A B C zbrodni Agaty Christie. Za sprawą dzisiejszej ostatniej mojej propozycji pozostaniemy jeszcze w gatunku kryminału. W chwili obecnej w Polsce mamy do czynienia z renesansem tego gatunku, a to za sprawą takich autorów jak Zygmunt Miłoszewski, Krzysztof Kotowski czy Marek Krajewski. Chciałbym Państwu polecić przeczytanie książki Zygmunta Miłoszewskiego Bezcenny. Książka ta obecnie, właściwie od chwili wydania, znajduje się na czołowych miejscach bestsellerów. Akcja tej powieści rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Niemcy, widząc swoją klęskę, aby sobie zapewnić dostatnie życie po przegranej wojnie, wywożą z Polski cenne dzieła sztuki. Między innymi bezcenne dzieło Rafaela Santi, Portret młodzieńca.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku część kolekcji powraca do Muzeum Czartoryskich w Krakowie. Niestety nie powraca dzieło Rafaela Santi. Następnie autor przenosi nas do czasów współczesnych. Współcześnie Zofia Lorenz, urzędniczka M S Z-u, odpowiedzialna za odzyskanie zaginionych zbiorów, otrzymuje informację, że istnieje możliwość odzyskania zaginionego dzieła Rafaela Santi. Niestety jedyną szansą zdobycia tego obrazu jest jego kradzież. Jak potoczy się akcja? Czy portret młodzieńca Rafaela Santi powróci do zbiorów Muzeum Czartoryskich? Jakie były jego koleje, lo, koleje losu? Tego dowiemy się z kryminału Zygmunta Miłoszewskiego Bezcenny. Myślę, że to będzie idealna lektura właśnie na długie zimowe wieczory. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam do odwiedzenia i skorzystania z naszej biblioteki. Myślę, że każdy z Państwa znajdzie odpowiednią lekturę dla siebie.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym cyklu Spotkania z książką. Na początek chciałabym zaproponować kolejną część przygód Kukiego i jego przyjaciół, gra Andrzeja Meleszki. Jest to już piąta część z cyklu Magiczne Drzewo, w którym poznajemy dalsze przygody Kukiego, Gabi, psa Budynia i ich przyjaciół. W tej części powraca klon Kukiego, który poszukuje magicznej kostki do gry. Kostka jest, jak się można domyśleć, zaczarowana i w momencie, kiedy wyrzucimy jedynkę, zaczyna się lawina niesamowitych zdarzeń. Tą kostkę posiada Kuki, a jego klon usiłuje ją zdobyć. Co się wydarzy, jakie niesamowite tym razem przygody przydarzą się całej trójce przyjaciół, to oczywiście dowiemy się z lektury tej książki. Ci, co czytali poprzednie części, na pewno, na pewno chętnie sięgną po y, grę Andrzeja Meleszki. Y, Jeżeli ktoś jeszcze nie poznał przygód Kukiego i jego przyjaciół, zapraszam do sięgnięcia po pierwszą część Magicznego Drzewa, Czerwone Krzesło, w którym to zaczynają się dziać niesamowite y, rzeczy. Dodatkową zaletą tej książki jest fakt, że jest wzbogacona o piękne ilustracje, a wartka akcja i myślę, że familijna fabuła zachęci niejedną rodzinę do wspólnej lektury.
Kolejną lekturą, jaką chciałabym polecić, jest powieść dla nastolatków z dosyć popularnego cyklu pamiętników o problemach właśnie dojrzewającej młodzieży. Biały labirynt, jak można się domyśleć, dotyczy narkomanii. Tu główną bohaterką jest nastolatka mieszkająca w Szczecinie, którą dopadł nałóg narkomanii. Jej walka z nałogiem, jej wszystkie przy... perypetie, które ją dopadły w trakcie, kiedy biała śmierć ją wciągała, to wszystko jest opisane na stronach tej właśnie niewielkiej książeczki. Kolejną rzecz, jaką chciałabym polecić nastolatkom i dzieciom, jest książka znanego z mediów Michała Rusinka oraz z Anety Załazińskiej Co ty mówisz, czyli magia słów, retoryka dla dzieci. Z tej książki dowiemy się, dlaczego niektóre osoby opowiadają bardzo ciekawie i chętnie się je słucha, dlaczego nie, czasami łatwo nam przekonać rodziców, a czasami jest to trudne. Tutaj dowiemy się, jakie techniki, jak, jakie techniki istnieją, aby w sposób ciekawy, interesujący opowiadać o swoich przeżyciach, a także zainteresować słuchacza swoim tematem, zainteresowaniami. Na zakończenie dzisiejszego spotkania chciałabym polecić bogatą gamę audiobooków, jakie znajdują się w oddziale dla dzieci. Są to albo samoistne audiobooki, jak choćby seria z popular- bardzo popularna Dziennik Cwaniaczka. Myślę, że jest to świetne rozwiązanie w czasach obecnych infekcji wszelakich, gdzie dzieci chore leżą i nie mają siły poczytać. Można włączyć książeczkę i wysłuchać tekstu czytanego często przez znanych lektorów. Dodatkowo atrakcyjną są również książki, które poza audiobookiem zawierają treść. Tutaj właśnie dziecko może sobie trochę poczytać, a kiedy go tematyka zainteresuje, resztę może dosłuchać właśnie z audiobooka. Zapraszam serdecznie do oddziału dla dzieci Miejskiej Biblioteki Publicznej.